Cześć, z tej strony Mateusz. Wielokrotnie na moim kanale pokazywałem Wam, z jakich gadżetów korzystam na co dzień, co często używam, jakie akcesoria mam na biurku i tak dalej, i tak dalej. Ale w dniu dzisiejszym jest to odcinek specjalny, bo jak widzicie, aktualnie jestem w Nowym Jorku i chcę Wam pokazać, jakie gadżety, akcesoria, sprzęty zabrałem właśnie w tą swoją, naszą w zasadzie wycieczkę do Stanów Zjednoczonych na wschodnie wybrzeże, między innymi do Nowego Jorku, ale nie tylko, bo również na Florydę, gdzie będę mógł użyć pierwszego w zasadzie gadżetu, który będę chciał Wam pokazać, czyli drona najnowszego D J I Mavica trzy Classic, czyli prawdziwą bestię, jeśli chodzi o, no już takie można powiedzieć, podniebne fotografie. Także w dniu dzisiejszym na pewno nie zabraknie różnych gadżetów, które będę chciał Wam pokazać, ale z drugiej strony na pewno będę chciał Wam też powiedzieć kilka takich praktycznych tipów, jakbyście lecieli tutaj, co wziąć i na co tak naprawdę uważać, ze względu na to, że chociażby trzeba pamiętać o adapterach do kontaktu, bo bez tego ani rusz i nic tak naprawdę nie naładujecie. Także nie przedłużając, lecimy z tematem. I nim przejdziemy do meritum, chciałem Wam powiedzieć, że partnerem dzisiejszego odcinka jest aplikacja NordVPN, czyli aplikacja, bez której tak naprawdę również nie wyobrażam sobie pojechania w taki wyjazd, ze względu na to, że nie ma nic gorszego jak to, jak się łączycie z jakimś publicznym Wi-Fi, publicznym hotspotem, czy to w hotelu, czy na lotnisku, bez dodatkowego żadnego zabezpieczenia, ze względu na to, że w bardzo prosty sposób narażacie się na różnego rodzaju ataki, które mogą być właśnie przeprowadzone przez to, że Wy się podłączycie do jakiegoś darmowego internetu, który może okazać się ściemą i w tym momencie, jak Wy się podłączycie do niego, ktoś może chcieć przechwycić Wasze dane. W związku z tym polecam używać takich aplikacji jak właśnie NordVPN, które szyfrują Wasze też połączenie, dzięki czemu macie pewność, że ta anonimowość czy bezpieczeństwo w sieci jest po prostu na wyższym poziomie. Także chociażby z tego powodu polecam Wam wypróbować, a raczej mieć po prostu na swoim tablecie, telefonie czy komputerze aplikację NordVPN-a. Możecie ją sobie testować przez trzydzieści dni, a jeśli Wam się coś nie spodoba, chociaż w to wątpię, możecie ją zwrócić i po prostu pieniądze też zostaną Wam zwrócone. Że gdybyście chcieli sobie ją pobrać, to polecam Wam to zrobić z mojego linka promocyjnego. Tam dostajecie cztery miesiące gratis i sam abonament jest w też niższej cenie. W związku z tym zachęcam Was do odwiedzenia samego opisu. No i w zasadzie możemy przejść do tego, co najważniejsze, czyli to, co zabrałem na ten wyjazd, co mam w swoim plecaku, chociaż teoretycznie powinienem zacząć od urządzenia, którego nie będzie w samym plecaku, bo jest często w mojej kieszeni i też teraz nagrywam cały ten film właśnie za pomocą iPhone'a czternaście Pro Max, który służy mi jako w zasadzie jedyna główna kamera, którą wziąłem na ten wyjazd. Zdecydowałem się na większy komfort, który oferuje sam iPhone i po prostu te możliwości aparatu, które posiada ten obecny model. Wydaje mi się i pewnie potwierdzicie to, że ta jakość jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i dla wielu osób będzie wystarczająco dobra. Jednak komfort chodzenia, podróżowania, zwłaszcza jeśli my naprawdę tych podróży codziennie robimy bardzo dużo, bardzo dużo chodzimy, no byłby zdecydowanie ten komfort mniejszy, gdybym miał ze sobą taszyć jeszcze torbę z całym aparatem, z różnymi jeszcze, nie wiem, dwoma, trzema obiektywami. Wydaje mi się, że, a przynajmniej dla mnie tak jest, Nie ma to po prostu sensu i ja raczej stawiam właśnie na różnorodność sprzętu, czyli na przykład biorę jeszcze sobie drona i właśnie telefon, aniżeli skupiam się na samym aparacie, ale to jest oczywiście kwestia waszego podejścia, waszego wyboru. Niemniej ja ten film, który aktualnie widzicie, również nagrywam z tego iPhone'a i myślę, że jest bardzo dobrze, chociaż dodatkowo tutaj się wspieram takimi dodatkowymi mikrofonami, które podpinam za pomocą portu Lightning, w sensie jest odbiornik podpięty właśnie do iPhone'a, a ja tutaj mam taki mikrofon krawatowy i mogę sobie gdzieś tam chodzić w plenerze, nagrywać jakieś ujęcia i bezpośrednio do niego mówić i wy to wszystko bardzo dobrze powinniście słyszeć. Tak kończąc wątek w zasadzie całego tego setupu, który służy mi do nagrywania, wziąłem tutaj sobie jeszcze statyw od Joby, czyli ten statyw, który ma takie giętkie nogi, który możecie postawić na różnych płaszczyznach. Między innymi teraz go też używam, nagrywając tutaj ten film z poziomu łóżka. W związku z tym przy takim normalnym statywie on by miał pewnie problemy z tym, żeby się gibał gdzieś tam na boki, mógłby się wywrócić, a ten normalnie jest tutaj oparty o poduszkę, nic mu nie jest ze względu na to, że te nogi są fajnie jakby rozłożone, także polecam Wam korzystać z tego, zwłaszcza jeśli chcecie sobie robić jakieś takie, można powiedzieć, zdjęcia stojące, gdzieś na przykład chcecie zaczepić sobie taki statyw na drzewie, na płocie, możecie go powiesić, nie ma z tym naprawdę żadnego problemu i od lat mnie nie zawiódł, dlatego wziąłem go również tutaj do torby. No i zmieniając trochę sprzęty, nie mogło oczywiście na mojej wycieczce zabraknąć drona. Co prawda nie można nim latać nigdzie tutaj w pobliżu, a szkoda, chociaż z tego co słyszałem, kiedyś jeszcze teoretycznie można było robić to na nielegalu. Nie popieram oczywiście tego, chociaż wymiar kary, jaki trzeba było zapłacić za zdjęcie z powietrza, na przykład z Manhattanu, nie był wysoki i wiele osób decydowało się na zapłacenie tysiąca dolarów mandatu w imię tego, że mieli super zdjęcie właśnie całej panoramy Nowego Jorku. No ale teraz jest to już w ogóle zabronione, kary są o wiele wyższe, no a z drugiej strony apka D J I nie pozwala w ogóle na wystartowanie takim dronem. Niemniej ja nie mam jakby tutaj zamiaru obchodzić całego systemu, bo biorę tego drona do ujęć generalnie na Florydę i tam będę chciał polatać, a raczej polatać z pomocą pewnego kolegi, który ma odpowiednie uprawnienia, właśnie za pomocą najnowszego drona D J I Mavica trzy Classic, czyli tego drona, który wyszedł w zasadzie kilka dni przed moim wyjazdem, więc zdecydowałem się na zakup tej wersji. To jest już generalnie zdecydowanie wyższa półka tych dronów, bo on kosztuje prawie dziewięć tysięcy złotych za tą wersję, bez żadnych dodatkowych baterii, nawet nie ma w zestawie etui, to akurat moim zdaniem jest słabe. Natomiast on już waży też prawie dziewięćset gramów, w związku z tym jeśli chcielibyście nim na przykład w Polsce polatać, to będziecie potrzebować już też zdany egzamin, przynajmniej na tym podstawowym, darmowym, można powiedzieć, poziomie. Natomiast mówiąc szczerze, ja o tym dronie nie chcę mówić w dniu dzisiejszym więcej, bo będę tak naprawdę nagrywał o nim dedykowane wideo, więc tam Wam pokażę jego możliwości, które wydają się być naprawdę fantastyczne, ale o tym Wam powiem po prostu w tym następnym materiale. Natomiast innym sprzętem, bez którego też nie wyobrażam sobie wyjazdu, jest gimbal D J I Osmo Mobile sześć. To jest sprzęt, który testowałem też w zasadzie kilka tygodni temu, bo on miał wtedy swoją premierę. No i postanowiłem sobie go po prostu kupić na ten wyjazd, ze względu na to, że wydaje mi się, że jak na tak małego gimbala Ma naprawdę potężne możliwości i do, można powiedzieć, takich amatorskich ujęć, które gdzieś tam planuję robić, spokojnie jakby wystarcza. Zresztą już widzę, że naprawdę daje radę w takich warunkach miejskich, jak tutaj chodzę, przemierzam w zasadzie wszystkie te ulice w Nowym Jorku właśnie z nim, to naprawdę te ujęcia są bardzo, bardzo fajne, bo są płynne po prostu, a dodatkowo możecie sobie używać kilku tutaj trybów, jeśli chodzi o podtrzymywanie konkretnych osi, o różne stabilizacje, także polecam się wyposażyć, zwłaszcza że nie kosztuje bardzo dużo, około osiemset złotych obecnie, no i nie waży też sporo, w związku z tym nie odczuwacie go kompletnie, nawet jak go macie w tylnej kieszeni spodni, także polecam sobie go kupić i chodzić właśnie na różnych takich wycieczkach. Na sam wyjazd oczywiście też zdecydowałem się, aby wziąć MacBooka Pro, aby jednak mieć jakąś tutaj możliwość chociażby zedytowania na szybko jakiegoś filmu, czy może przede wszystkim zrobienia jakiejś kopii zapasowej zdjęć, które właśnie trzasnąłem za pomocą drona, czy też samego iPhone'a, no bo jednak ludzie dzielą się na tych, którzy robią kopie zapasowe i tych, którzy dopiero je zaczną robić, także polecam o tym pamiętać, aby nie tylko robić te zdjęcia, ale również je później zgrywać na bieżąco. No i w zasadzie z tych większych sprzętów to by było na tyle, no ale jest jeszcze kilka pomniejszych akcesoriów, takich jak choćby GoPro, które również mam tutaj w swoim plecaku. Jest to model ósemki, chciałem w zasadzie już kupić ten najnowszy, ale stwierdziłem, że on mi raczej dużo nie zaoferuje, jeśli chodzi o samą jakość tego wideo, chociażby z tego powodu, że i tak głównie kręcę właśnie swoje filmy iPhone'em. W związku z tym stwierdziłem, że i tak mam już sporo wydatków, chociażby ze względu na tego drona i na razie odpuściłem ten temat. No i plecak już jest dosyć ciężki, jest dosyć wypchany, jak widzicie, ale na tym się cały czas nie kończy, bowiem mam jeszcze w plecaku takiego powerbanka dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin z portem U S B typu C, w związku z tym dosyć szybko się tutaj ładują różnego rodzaju sprzęty. No i finalnie dochodzimy jeszcze do takiej szkatułki, szkatułki z przeróżnymi adapterami, przejściówkami czy po prostu kablami. Jak widzicie, tutaj mam po dwa w zasadzie kable U S B typu C, mikro U S B Lightning oraz jedną przejściówkę z U S B typu A na U S B typu C, chociaż mówiąc szczerze nie wiem, czy ją chociaż kiedykolwiek tutaj wykorzystam. No ale to co ważniejsze i polecam Wam się w to już w Polsce wyposażyć, to wzięcie sobie adaptera sieciowego. Ja tutaj wziąłem w zasadzie trochę za dużo, ze względu na to, że trzy czy cztery, a korzystam tak naprawdę z jednego, który jest tak naprawdę najbardziej wypasiony, ze względu na to, że tam mamy normalne wejście na całą ładowarkę oraz trzy porty U S B typu A oraz jeden port U S B typu C, że zamiast podłączać zawsze na przykład dwie, trzy takie kostki i do każdej z nich podłączać jakieś dodatkowe ładowarki, przejściówki, stwierdziłem, że można wykorzystać w takich normalnych sytuacjach tamtą właśnie przejściówkę i spokojnie ładować od razu cztery rzeczy, a nawet pięć rzeczy z tym dodatkowym właśnie gniazdkiem bezpośrednio z niej i to się naprawdę przydaje, a ona kosztuje tak naprawdę w Polsce pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, więc polecam naprawdę sobie ją kupić i mieć już gdzieś na swoim wyposażeniu, bo tutaj w Stanach takie przejściówki potrafią kosztować nawet dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści dolarów, w związku z tym nie ma sensu później po prostu przepłacać, lepiej sobie ją wziąć z Polski. No i tutaj oprócz tych różnych przejściówek, kabli jeszcze zobaczycie Taki właśnie powerbank, a raczej to jest battery pack do iPhone'a. Pewnie spytacie, dlaczego go mam, dlaczego go wziąłem, dlaczego go kupiłem. Ano dlatego, że stwierdziłem, że pomimo tego, że jest absurdalnie drogi, pięćset złotych w normalnej cenie, co prawda zdarzają się na niego promocje właśnie rzędu trzysta pięćdziesiąt czterysta, ale patrząc na powerpacka, który jest wam w stanie doładować mojego iPhone'a o czterdzieści, maksymalnie pięćdziesiąt procent, no to nie jest porywający wynik, w sensie cena za ilość jakby doładowanego sprzętu, ale powiem Wam uczciwie, że on w takiej podróży, kiedy cały czas chodzicie, robicie zdjęcia, bardziej się przydaje od powerbanka, który jest po prostu fajny, ale w momencie, w którym nie używacie tego telefonu, bo w praktyce to oznacza tyle, że jakbym chciał na bieżąco doładowywać iPhone'a, a niestety średnio muszę go co sześć siedem godzin doładowywać, bo robiąc tak często zdjęcia, tak często filmy za pomocą niego, on mi naprawdę bardzo szybko się rozładowuje. Mówiąc szczerze, jestem nawet rozczarowany tym, że nie jest w stanie wytrzymać tych ośmiu godzin. Naprawdę siedem godzin to już jest chyba taki rekord, który z nim wytrzymałem. Muszę go doładowywać, w związku z tym taki battery pack sprawdza się pod tym kątem, że mogę na bieżąco trzaskać te fotki, mieć pewien komfort jakby ruchów, nie być przywiązany kablem do tego powerbanka, no i naprawdę pod tym kątem się sprawdza, ale oczywiście do codziennych zastosowań nie polecam tego używać, nie polecam kupować, no bo jest to absurdalnie drogie. No i kończąc w zasadzie wątek tych wszystkich rzeczy, które tutaj zabrałem, również mam taką saszetkę i może Wam się wydawać dziwna, po co mi w zasadzie taki pokrowiec, skoro mam już taką torebkę na te wszystkie kable, ale nic bardziej mylnego ze względu na to, że niektóre lotniska dosyć mocno weryfikują to, a raczej linie lotnicze, jakie baterie bierzecie na pokład samolotu, bo to, że oczywiście musicie wziąć w ramach bagażu podręcznego, a nie rejestrowanego, to jest jasne, ale czasami się zdarza, że bardziej upierdliwi urzędnicy chcą po prostu, abyście mieli właśnie takie saszetki, które są odporne na to, że gdyby taka bateria w czasie podróży się zapaliła, no to po prostu nie zacznie płonąć cały plecak, tylko ten ogień jakby zostanie tutaj stłumiony. Tutaj w ogóle całość tego zestawu dopełnia jeszcze taka ładowarka od Blitzwolfa. Ona ma dosyć dużą moc, sto dwadzieścia watów, ale jak widzicie ma dwa porty U S B typu C i dwa porty U S B typu A. W związku z tym możecie tutaj sobie naprawdę zrobić takie kombo do ładowania i w zasadzie za pomocą tego adaptera i tej ładowarki jesteście w stanie już naładować, a przynajmniej ja jestem w stanie naładować wszystkie te kilka urządzeń, telefonów, które tutaj razem mamy i z których korzystamy na co dzień, no bo oczywiście jeszcze muszę doładowywać swojego Apple Watcha, którego przy tak częstych jakby podróżach i cały czas chodzeniu z nim, no w zasadzie ładowanie codziennie jest obowiązkiem. Także w zasadzie ode mnie to już by było na tyle. Jak widzicie, trochę tych sprzętów jest, ale myślę, że większość albo zdecydowana większość spokojnie tutaj się przyda i co najmniej kilka razy będę ją wykorzystywał. No i pamiętajcie też o korzystaniu z NordVPN-a, ze względu na to, że jak jesteście właśnie w hotelach, na lotniskach, Naprawdę warto łączyć się z siecią właśnie poprzez te aplikacje, bo to wspomaga właśnie anonimowość czy bezpieczeństwo, szyfrując ten ruch, a macie tak naprawdę do wyboru kilka tysięcy serwerów na całym świecie, więc będąc w Stanach możecie się na przykład przerzucić na serwery polskie, aby obejrzeć sobie jakąś aplikację, która jest na przykład tylko w Polsce dostępna, bo jest na przykład jakaś licencja na jakieś tam mecze reprezentacji i tak dalej. To akurat mówię w kontekście mundialu, który aktualnie trwa. Link promocyjny do nich jest w opisie tego filmu. No a ode mnie to już na tyle. Ja wyruszam w miasto, także widzimy się w następnym materiale.